Zadanie czwarte. Doświadczenie losowe polega na czterokrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek. Od jednego oczka do sześciu. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że otrzymamy co najmniej jeden raz sześć oczek, pod warunkiem, że otrzymamy dokładnie dwa razy pięć oczek. Więc jeśli ja sobie oznaczę, że A oznacza zdarzenie polegające na tym, że otrzymamy co najmniej jeden raz sześć oczek. Natomiast B będzie zdarzeniem polegającym na tym, że otrzymamy dokładnie dwa razy pięć oczek. Korzystamy więc z prawdopodobieństwa warunkowego, czyli że A zaszło pod warunkiem B. To jest prawdopodobieństwo od części wspólnej podzielone przez P od B. Oczywiście, jeśli skorzystam z definicji prawdopodobieństwa, to będę miała moc zbioru A w części wspólnej z B przez moc zbioru omega przez moc zbioru B przez moc zbioru omega. I ta omega mi się skróci, czyli to będzie moc zbioru A w części wspólnej z B przez moc zbioru B. No i teraz musimy poszukać, ile mamy tych elementów. Jeśli chodzi o zbiór B, dokładnie dwa oczka, dwa razy po pięć oczek. To moc tego zbioru B będzie się równała. Przypominam, że y, rzucamy czterokrotnie, czyli że możemy uzyskać na przykład dwójkę, czwórkę, szóstkę, szóstkę, czyli takie czwóreczki. W związku z tym mam taką zasadę, że skorzystamy z reguły mnożenia i z czterech miejsc wybieram dwa dla piątek. Pozostałe natomiast wkładam i mam ich sześć możliwości, ale skoro piątkę wykorzystałam, to mam ich pięć, czyli kolejne miejsce jest na pięć i kolejne miejsce jest na pięć. Czyli mam dwa miejsca dla piątek, a każde kolejne są to piątki. Jeśli skorzystam oczywiście z symbolu Newtona i rozpiszę to sobie, czyli cztery minus dwa to jest dwa silnie razy dwa silnie, razy pięć razy pięć, to będzie się równało cztery razy trzy razy dwa silnia przez dwa silnia razy dwa silnia razy dwadzieścia pięć. Dwa silnia mi się skraca i mam cztery razy trzy przez dwa, no bo dwa silnia to jest dwa, czyli mam, tu skracam sześć razy dwadzieścia pięć, czyli będę miała sto pięćdziesiąt elementów. Natomiast szukam, ile jest A w części wspólnej z B. No muszę sobie niestety kawałek tablicy znowu zmazać. I teraz A w części wspólnej z B, czyli poszukuję takich, które mają dwie piątki, no to będzie taka możliwość. Albo, czyli tak, po pierwsze otrzymamy co najmniej jeden raz sześć oczek, jeśli tak, a i dokładnie dwa razy piątkę. Czyli mogę mieć takie możliwości. Mam cztery miejsca i będę miała dwie razy piątka na przykład i dwa razy szóstka. To znaczy, że z czterech miejsc wybieram dwie i to jest wybór piątki. To będzie na sześć możliwości. Ale mogę mieć też wybór taki, że jest tylko jedna szóstka. Wówczas, a w zasadzie to nie jest zapisane do końca poprawnie, dodać powinnam mieć jeszcze możliwość taką, że mam dwie piątki, jedną szóstkę i coś jeszcze. Zatem będę miała wybór. Z czterech miejsc dwa dla piątek. Szóstkę mogę włożyć na dwa elementy i pozostały ten ostatni pusty wkładam na cztery elementy, bo wykorzystałam szóstkę i wykorzystałam piątkę. Zatem cztery po dwa to jest sześć, a tu będzie sześć razy osiem, czyli to będzie sześć dodać czterdzieści osiem, czyli pięćdziesiąt cztery. Zatem moje prawdopodobieństwo, wracam do zbioru, do tego wzoru, przepraszam, to będzie moc części wspólnej, czyli pięćdziesiąt cztery podzielona przez sto pięćdziesiąt, to po skróceniu daje wynik dziewięć pięćdziesiątych, dwudziestych piątych. I mam kolejne zadanie zrobione. Sprawdzamy, czy poprawnie skróciłam z kalkulatorem. Czyli mam tak, pięćdziesiąt cztery na sześć to jest dziewięć i sto pięćdziesiąt podzielone na sześć to jest dwadzieścia pięć. Czyli mam poprawnie policzone prawdopodobieństwo. Zadanie szóste. I teraz mam wartości bezwzględne, no takie trochę spokojniejsze zadanie jak na tę maturkę. Miejsce zerowe tego to jest x równa się dwa, miejsce zerowe tego to jest x równa się minus trzy. Jak narysuję to na osi liczbowej, to mi się to podzieli na trzy fragmenty. I będę miała od minus nieskończoności do minus trójki jeden przedział, drugi sobie domknę, a trzeci zostawię otwarty. Wówczas rozwiążę tę nierówność w każdym z tych przedziałów. W przedziale od minus nieskończoności do minus trzech, gdybym wybrała jakikolwiek element, na przykład minus cztery, to pierwsze kółko z tych narysowanych tu wyżej jest ujemne i drugie też jest ujemne. Czyli mając pierwsze rozwiązanie pierwszej nierówności, jeśli zaznaczę ten przedział, w którym to było rozwiązywane, czyli od minus nieskończoności do minus trójki otwartej, to część wspólna z tego pierwszego, z tej pierwszej części, czyli z pierwszej kolumny, to będzie przedział od minus nieskończoności do minus dziesięciu. No to druga część. Opuszczam oczywiście wartość bezwzględną. Jeśli ja sobie z tego przedziału wybiorę jedynkę, to zauważam, że pierwsza część jest ujemna, czyli zmiana znaków, natomiast druga część będzie dodatnia, czyli bez zmiany znaków. Zatem będę miała minus x dodać dwa, odjąć dwa x, odjąć sześć mniejsze od minus dwójki. Czyli będę miała minus trzy x mniejsze, tu jest minus cztery, na drugą stronę jest cztery, czyli dwa. Czyli x większe, bo dzielę na ujemną, od minus dwóch trzecich. Jeśli ja to teraz zaznaczę i naniosę ten sam przedział od minus trzech do dwóch, ale obustronnie domknięty, To częścią wspólną tego rozwiązania będzie przedział otwarty od minus dwóch trzecich do domkniętej dwójki. I ostatnia część. Jeśli wybiorę sobie jakąkolwiek liczbę z przedziału od dwóch do nieskończoności, na przykład czwórkę, to oba kółeczka są dodatnie, czyli opuszczam je bez zmiany znaku. Zatem będę miała x minus dwa minus dwa x minus sześć mniejsze od minus dwójki. Co za tym będę miała minus x mniejsze od szóstki, czyli x większe od minus sześciu. Czyli jeśli ja to sobie teraz zaznaczę i naniosę przedział, o, złama, zmazało mi się, i naniosę przedział od dwóch do nieskończoności, to częścią wspólną tych dwóch przedziałów jest przedział od dwójki do plus nieskończoności. Suma tych pomarańczowych przedziałów jest rozwiązaniem mojej nierówności i będzie to przedział od minus nieskończoności do minus dziesiątki. W sumie te dwa przedziały razem się złożą, czyli będzie od minus dwóch trzecich do plus nieskończoności. I to jest moja odpowiedź do tego zadania. I zadanie następne. Szóste. Ciąg A N określony jest dla każdej liczby naturalnej. Jest geometryczny i zbieżny. W tym ciągu A jeden plus A trzy równa się dwadzieścia i A jeden do kwadratu plus A trzy do kwadratu równa się trzysta dwadzieścia osiem. Oblicz sumę wszystkich wyrazów tego ciągu. Rozpatrz wszystkie przypadki. No to zaczynamy. Czyli mam. Y, oczywiście przypominam, że wzór na n-ty wyraz w ciągu to jest A jeden razy q do potęgi n minus jeden, czyli mam wyraz pierwszy plus trzeci wyraz mogę zapisać jako A jeden q do kwadratu i drugie równanie A jeden do kwadratu dodać A trzy, czyli A jeden do kwadratu q do, do czwartej równa się trzysta dwadzieścia osiem. Jeżeli ja w tym drugim równaniu, w pierwszym też mogę, wyciągnę A jeden przed nawias, w drugim wyciągnę sobie A jeden do kwadratu, będę miała jeden dodać q do potęgi czwartej.
Zatem, jeśli ja z pierwszego równania wyznaczę A jeden i wstawię do drugiego, to będę miała czterysta przez jeden minus q do potęgi do kwadratu razy jeden plus q do potęgi czwartej równa się trzysta dwadzieścia osiem. No i teraz oczywiście mogę pomnożyć przez mianownik, czyli jeden plus q kwadrat, chociaż może nie. Dlaczego? E, ponieważ zauważam jedną rzecz. Jeżeli ja sobie rozpiszę, mm, nie, nie będę rozpisywać. Tak będzie lepiej. Bardziej bezpiecznie, chociaż liczenia będzie dość sporo. Pomnożę sobie przez mianownik i będę miała czterysta razy jeden plus q do czwartej równa się trzysta dwadzieścia osiem razy jeden plus dwa q kwadrat plus q do potęgi czwartej i mam podniesione do potęgi drugiej. Co dalej mogę z tym zrobić? Oczywiście skrócić, czyli podzielić. czterysta się na pewno na cztery dzieli, a trzysta dwadzieścia osiem też się dzieli, czyli będzie sto razy jeden plus q do czwartej równa się osiemdziesiąt dwa. O, to jeszcze dalej mogę podzielić. Jeśli dalej podzielę na... No to teraz wracając, ja to mogę jeszcze podzielić, będzie pięćdziesiąt razy jeden plus q do potęgi czwartej równa się osiemdziesiąt dwa podzielone na dwa to jest czterdzieści jeden razy jeden plus dwa q kwadrat plus q do czwartej. Zatem po wymnożeniu będzie pięćdziesiąt plus pięćdziesiąt q do czwartej równa się czterdzieści jeden plus osiemdziesiąt dwa q do kwadratu plus czterdzieści jeden q do potęgi czwartej. Zatem mam dziewięć q do potęgi czwartej odjąć osiemdziesiąt dwa q kwadrat i plus dziewięć równa się zero. No to mam takie równanko, muszę sobie zrobić miejsce.
A mamy jeszcze jedną stronę? Mamy. Dobra. O, mamy równanie przeniesione, będzie nam łatwiej. No to teraz tak. Oczywiście za q kwadrat mogę wstawić t i będę miała dziewięć t kwadrat minus osiemdziesiąt dwa t plus dziewięć równa się zero. Liczymy deltę. To będzie osiemdziesiąt dwa do kwadratu odjąć cztery razy dziewięć razy dziewięć to jest sześć tysięcy czterysta i pierwiastek z tej delty to jest osiemdziesiąt. Zatem moje T jeden będzie się równało osiemdziesiąt dwa odjąć osiemdziesiąt przez osiemnaście, czyli dwie osiemnaste, czyli jedna dziewiąta, lub T dwa będzie się równało sto sześćdziesiąt dwie osiemnaste, czyli to się równa dziewięć. Zatem moje q kwadrat równa się jedna dziewiąta lub q kwadrat równa się dziewięć. Stąd moje q albo się równa jedna trzecia lub q równa się minus jedna trzecia lub q równa się trzy lub q równa się minus trzy. Ale skoro ten ciąg jest ciągiem zbieżnym, no to w takim układzie q nie może być ani trójką, ani minus trójką, czyli te dwie wypadną. Zostanie mi tylko jedna trzecia lub minus jedna trzecia. I teraz dla k równego jedna trzecia lub k równego minus jedna trzecia. Wracam do zadania. A jeden jest równe dwadzieścia przez jeden plus q kwadrat. Zatem dwadzieścia podzielone przez jeden plus jedna dziewiąta, górę i dół mnożę przez dziewięć, to będę miała sto osiemdziesiąt przez dziewięć plus jeden, czyli osiemnaście, a drugie A jeden będzie się równało tyle samo, bo jak q podniosę do kwadratu, to to się nie zmieni. Zatem, wiedząc, że ten ciąg jest zbieżny, mogę skorzystać z sumy szeregu geometrycznego, czyli ze wzoru A jeden przez jeden minus q I będę liczyć. Wyraz pierwszy osiemnaście przez jeden minus jedna trzecia, czyli osiemnaście przez dwie trzecie, to się będzie równało dwadzieścia siedem. Zaś dla tej pary suma będzie się równała osiemnaście przez jeden dodać jedna trzecia, czyli osiemnaście przez cztery trzecie, to będzie się równało osiemnaście razy trzy czwarte, skracamy na dwa i będzie dwadzieścia siedem drugich. Czyli mam obie sumy policzone.